Tak, jest ze mną Kamil Łączyński, zawodnik Anwilu. Gratuluję wygranego meczu. Na początek muszę powiedzieć, że spotkania ze Stalą muszą stanowić promocję polskiej koszykówki, bo stoją naprawdę na wyśmienitym poziomie. Było to jednak bardzo zacięte spotkanie. Na koniec okazaliście się lepsi. Co było kluczowe w odniesieniu wygranej?
Tak, trudne spotkanie. Pierwsza połowa, dużo, dużo ofensywnej, dobrej gry z obu stron, 45 punktów. Obie ekipy zdobyły, ale w drugiej wyszliśmy zdecydowanie lepiej nastawieni w obronie i po takim niemrawym fragmencie w trzeciej kwarcie, myślę, że od momentu, kiedy stanęliśmy z taką naszą strefką matchupową, no, przysporzyło to wielu problemów Ostrowianom. Natomiast my bardzo fajnie żeśmy egzekwowali, szukali tych słabych punktów w obronie Ostrowa. Wiedzieliśmy, kogo atakować w grze dwójkowej, w grze 1 na 1. Wiedzieliśmy, kto ma faule. Wene miał 4 faule w pewnym momencie. No na pewno i powinienem w sumie od tego zacząć, że życzę Zembolowi wszystkiego dobrego. Paskudna kontuzja. Mam nadzieję, że szybko się pozbiera. To jest twardy chłopak i wróci jak najszybciej do grania, ale bez niego na pewno zabrakło trochę zęba w obronie Ostrowianom. To świetnie wykorzystaliśmy i w drugiej połowie już tylko 34 punkty stracone i tak powinno być w hali mistrzów.
Przystępując do dzisiejszego meczu, spodziewaliście się, że Stal postawi wam dzisiaj tak trudne warunki?
Tak, oczywiście. Widzieliśmy ich grę przeciwko Sopocianom w zeszłej kolejce. Wiemy, że to jest naprawdę klasowy zespół, bardzo doświadczony i mający wysokie IQ koszykarskie, więc spodziewaliśmy się, że będą bardzo trudne te 40 minut, natomiast no my też jesteśmy mocną ekipą. Pomimo tego, że Nikon Genna z nami nie grał, to myślę, że wszyscy naprawdę zaprezentowali się bardzo dobrze i spełnili oczekiwania trenera.
W następnej kolejce gracie hitowe starcie z Treflem Sopot. Jaki jest wasz plan na ten mecz? Jaki macie plan na treningi, żeby pokonać Trefl?
Rzucać celnie i bronić celnie. No, plan jest taki, żeby wygrać i żeby ta hala mistrzów naprawdę była naszą twierdzą.
Dziękuję bardzo. Panowie, wracamy do was.
A nad meczem z Treflem jeszcze będziemy się pochylać.